Przez nasze granice przyszło 7 milionów ludzi, z czego PESEL otrzymało prawie 1,5 miliona, a szacuje się, że około 2 miliony Ukraińców mieszka w Polsce w tej chwili. No i to dla wielu jest właśnie powód, dla którego Ukraińcy powinni nam dać zlecenia i my powinniśmy być w niebo wzięci, bo no właśnie, myśmy pomogli Ukraińcom, wzięliśmy ich do swoich domów i nam się należy. A sam jak słyszę, mówisz, no do tego trzeba się przygotować.
No ale nie ma tak w biznesie.
No.
No, trzeba być dobrze przygotowanym. Sentyment trudno oszacować, wycenić jako inwestycyjny wkład. To jest klimat, to jest absolutnie pewien dobry, sprzyjający warunek, ale no, tak jest w świecie gospodarczym, tak jest w biznesie. Tu nie ma tego rodzaju sentymentów. No, jak będą porównywalne warunki, jak będzie czynnik zaufania, jak będzie czynnik wyboru z dwóch podobnych, porównywalnych ofert, to tak, to jesteśmy do przodu.
Tylko wiesz, ja się obawiam jednej rzeczy, że no to wszystko jakby jest logiczne i oczywiste. No to biznes, no trzeba się przygotować, mieć zaplecze, finansowanie i wtedy można konkurować. Tylko my wiemy, że z koncernami niemieckimi, francuskimi czy innymi ciężko nam będzie konkurować. Ja obawiam się tylko jednej rzeczy, że ta wielka przyjaźń, która dzisiaj jest, i to powtórzę po raz kolejny, może się przerodzić w wielką niechęć, ponieważ my mamy wyobrażenie, że nam się coś należy, że myśmy tak mocno pomogli, byliśmy najbliższymi przyjaciółmi, więc nam się coś należy. Są takie informacje, że być może Polsce będzie przyznany wręcz jakiś region do odbudowy i wykażcie się wtedy, co jesteście w stanie zrobić.
Na konferencji w Lugano, przygotowywanej przez rząd ukraiński, nawet region został wskazany, miał to być Donieck, ale zapytałem ówczesnego ambasadora Ukrainy, dlaczego Donieck akurat. Sam ambasador mi powiedział, wiesz, do końca nie wiem, bo miał być Charków. To była propozycja pewna ze strony ukraińskiej, ale tę propozycję skomentowała Ursula von der Leyen, która zaraz po konferencji w Lugano powiedziała, że o odbudowie Ukrainy, o sposobie odbudowy, o drodze do odbudowy Ukrainy decydować będą donorzy, a nie do końca rząd ukraiński. I to jest też naturalne. No, ci, którzy będą tę kasę wykładać, to zrozumiałe. To zresztą tu nie ma konfliktu. Rząd ukraiński dzisiaj zdeterminowany w tej drodze na zachód, do Unii Europejskiej, już dzisiaj w tych wszystkich swoich założeniach nawet nie odbudowy ukraińskiej gospodarki, a właściwie budowy gospodarki nowej, Już zakłada wdrażanie właściwie już na etapie budowy unijnych standardów dotyczących zielonej polityki, dotyczącej efektywności, dotyczącej nowych technologii. To nie będzie odbudowanie tego energochłonnego, kapitałochłonnego przemysłu. Ukraina ma wielką szansę przeskoczyć w rozwoju pewną epokę. Myśmy w latach 90. miałem tę okazję obserwować, wtedy w Sejmie pracując, uczestniczyłem w nowelizacji ustawy o łączności, tworzyliśmy warunki do przetargu na GSM w Polsce. My przeskoczyliśmy całą epokę w rozwoju telekomunikacji. Nie zdążyliśmy Polski okablować miedzią, nie zdążyliśmy okablować światłowodem, wskoczyliśmy od razu w świat radiokomunikacji. Wdrożyliśmy system GSM-u na 900 MHz, a ja byłem w Stanach, uczyliśmy się tam, jak rynek telekomunikacyjny jest zorganizowany w połowie lat 90. i co się tam okazało. Myśmy już mieli 900 MHz, system cyfrowy, super nowoczesny, a Amerykanie dalej pracowali w systemie analogowym na 450 MHz, tylko on tak świetnie działał, że po co było ryzykować, inwestować w coś nowego. Byliśmy daleko do przodu przed Stanami. Ukraina jest przed nami, jeśli chodzi o cyfryzację. I cyfryzację usług, i cyfryzację państwa, i korzystanie z tego całego systemu. Już nawet nasze Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji, żeby dać sobie radę z falą uchodźców, jeżeli chodzi o system komunikacji, legalizacji i tak dalej, skorzystało z ukraińskiego systemu DIA, Dzierżawna Informacyjna Aplikacja. Więc oni są obszary, w których absolutnie nie odstają od rzeczywistości. No i teraz to rozumiejąc, jak ten proces odbudowy będzie w jakim kierunku będzie szedł, też mamy szansę się tu ogromnie wpisać. Znaczy my w pewnym sensie jesteśmy skazani na sukces, bo mamy też szansę, nawet nie uczestnicząc bezpośrednio, nie przyjmując zleceń, może będąc tylko podwykonawcami, ale wszystko przemawia za tym i tu myślę, już się nic nie zmieni, że my będziemy tym hubem dla Zachodu, przez który będą realizowane projekty w Ukrainie.
Oby.
Te koncerny amerykańskie, o których mówisz, już dzisiaj rozglądają się, lokalizują swoją działalność tutaj. Tylko mówię, no, rozwiążmy jeszcze ten problem granicy, bo to musi być usprawnione.